Losu. Ta, czekaj, czekaj.
Z tego P S cztery. Czekajcie teraz.
Zaraz, kurwa, zobaczymy.
Zaraz im się skończy.
Ty, ale to się odciszamy czy walemy normalnie, idziemy?
Andrzej.
Walimy normalnie. Walimy normalnie.
Normalnie. Andrzej, to no, zostaw mnie na koniec za ta kusza, nie?
No i super.
Ja się nie, ja się nie śmiał teraz, weź to pod uwagę.
<laughs>
<laughs>
Ty, nie, nie bierzemy jeńców, kurwa, panowie.
No. No.
Nie ma jeńców.
Czekaj, bo ja chyba noża nie mam.
Tak.
Kurwa, psów najebało.
Ej. Dobra. I jeszcze z lodem. I z cytryną.
Co jeszcze?
Coś też chyba.
Który zasnął, panowie?
Poplon.
Zasnął ktoś z was?
Czemu?
No pytam się.
Kto już napierdala?
Bo teraz heada wyjebałem typowi.
Nie, ja nie, ja żyję.
To ktoś inny.
A wszyscy żyjecie?
Ja też.
No to dobra, to jednego mniej mamy. <laughs> To za ruiną będziemy my. Bo teraz wyjebałem typowi heada, ale jakiego? Ja pierdolę.
Słychać było, że coś tam.
Kurwa.
Kurwa. Kto do mnie napierdala?
Dobra, teraz możecie mnie zabić, bo już jeszcze na jeden zero. Uuu, Mosin Nagant snajper. O kurwa.
Co za chuj? Napierdala do mnie z łuku, kurwa. Jebany szmaciarz.
To choby ten.
Kurwa. Poplon chyba. Nie poplon.
Choby ostatnio, kurwa, Piochu, kurwa, ze snajperem stał i mnie odjebał zamiast strzelać tego.
Apple, Apple.
Andrzeja.
Zaś on dali się trzymie, Daniel, weź mu wytłumacz, na czym polega szybko rozgrywka. Bo on go do, że ja zamiast
Cicho.
Ciu, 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 ciu.
walić Andrzeja, to ja go zabił.
Cicho. Wszystkich trzeba zabić.
Tak.
Co za chuj mnie z łuku jebnął, kurwa.
<laughs> Zabili cię, czy co?
Nie, nie, nie. Naruszyli poważnie.
Kurwa, panowie, tu jest strach chodzić po tej mapie, kurwa.
Ledwo przeżyłem, kurwa.
<laughs> Tu takie heady lecą, kurwa.
Ciu, ciu.
Chuj, spierdalam. O, blisko. Jest druga wskazówka.
Emocje sięgają zenitu.
A znowu wszystkie będę, znowu ja będę pierwszy, kurwa. Z...
Tu masz kurwa wskazówki wszystkie.
<laughs> Wszystkie dostałem, kurwa.
Łukasz, czy ty właśnie jesteś na forcie?
Kurwa. Ten chuj, co kurwa.
Na czym?
Wsadź sobie ten łuk do dupy, kurwa.
Nie, on nie jest na forcie. On nie jest na forcie, to ci mogę powiedzieć.
Okej.
Nie, nie, nie.
Ciulu z tym łukiem, kurwa. Kto to był z was, <laughs> kurwa?
Okay.
<laughs>
Ja nie, ja się tu teraz na forcie, kurwa, jakieś rozrachunki, kurwa, wyjaśnię.
Tak. Nie, to, to nie twój styl, to nie twój styl. Może Jacek albo kurwa ten, albo Arek z tym łukiem.
Nie, co to. Z łukiem to kurwa.
To nie Daniel, to nie twój styl. Kurwa, jakiś pierdolony cichacz, co mnie, co mnie chciał odjebać.
Oni się z łukiem wypierdolą.
Jebany cichacz, kurwa.
O, nikt nie chce wskazówek zbierać, kurwa.
Fajnie, że nas tu tyle biegło, nie?
Kurwa.
<laughs> Teraz będziemy grali, kurwa, dwie godziny, bo nikt wskazówek nie zbiera.
Chuja, nie, jak nie, to jest, i tak czas leci.
Nie leci, tu nie ma czasu przecież. A ja jest, kurwa, pod toporem.
Ja jednego zabił, kurwa.
Teraz patrzę na mapa.
Kto dostał w pizdę, przyznać się.
To miał labela, kurwa.
Noś nie od nas.
Przyznawać się, jak ktoś dostał w pizdę, przyznawać się, kurwa. To nie wstyd, kurwa.
Daniel, czy to nie byłeś ty?
Absolutnie.
O kurwa.
Jednego mimo my.
Zabił mnie ktoś. Teraz mnie ktoś zabił. Gigi Julina.
Aha, czyli jeszcze mamy koło.
No, ciulałem się z nim. No, macie jeszcze typów. Ciulałem się z nim i zostało mu
Mamy... Mm.
No słyszałem, ale daleko w chuj.
pół paska. Czyli cały serwer.
Kurwa tyle, ale to możemy być także w dwóch mapach chyba, nie, nie?
Ale bo... Ja był daleko, kurwa, w sumie od tego. A to ja się Arek z tobą, z tobą tu szarpał. <laughs>
A tyś to był?
Ja to był. Ale ja go tam odpuszczą, lecę dalej. I się wdupią tam, kurwa, Gigi Agustino, o proszę.
Kurwa, piochu był.
Uuu.
No.
<laughs> Boż przejebane.
Piochu, piochu.
Jochu, jochu, ida po ciebie.
A tu Amidek też jest z nami.
Piochu.
<laughs> No ja, no wszyscy są.
Wszyscy są.
Ja szłem cały czas za tobą, kurwa, nie?
A to czemu ja go nie słyszę w ogóle? Czemu on się nie odzywał?
Kto? On? On jest skoncentrowany, kurwa.
Jak się nie odzywał. Jak cały czas za tobą szł, kurwa.
O, teraz ja go słyszę.
Ja szł non stop za tobą, nie?
Co ty gadasz?
No czekałem cały czas, żeby ci w łeb wyjebać, ale żeś kurwa non stop biegał jak sarenka, kurwa.
<laughs> Bo to trzeba, kurwa, wiesz, szybko. Tu macie jeszcze paru typków, macie. O. Epel, nie daj się, pięknie.
Piochu,
Kurwa mać.
Pięknie, Epel, pięknie. Akurat, że patrzą na ciebie.
Co to kurwa tu kampił za chujek?
A nie wiem, kogoś zabił. Ale tu jeszcze macie snajpera. Obcy. Nie ma tak lekko.
Piochu, spierdalasz, kurwa, nie spierdalaj.
<laughs>
Piochu, kurwa, się wziął na, na sprint, kurwa.
Andrzej, ty masz kwatermistrza, wiesz o tym, nie?
Wiem, no też patrz, jakie mam broni, kurwa, koleżko.
A, co?
A, Piochu, kurwa, w długo daje.
Jest, patrz. <laughs> Jakie to jest, jakie to jest fajne. Arek, nie spierdol.
Co to za czerwone światło? Ty! Co się dzieje?
Ty.
Cicho, Łukasz.
Co ją, nie mogła być poza mapa, czy co?
A jak? Oczywiście, masz tylko okrąg, gdzie, w którym ten... I ci zabiera ci energię, jak za daleko spierdolisz, nie?
O kurwa, to nie było tego, nie? Czy było?
Było, było. Wracaj, wracaj.
Cicho, chłopcy.
W dupę se wsać, kurwa, ta snajpera.
Arek, to jest twoja akcja.
Kurwa, ja.
Teraz to jest twoja akcja. Ale bych się postrzelał z wami, zabić jakiś chuj. Super. W ogóle K S F R. Arek, zabijesz go w końcu albo nie? Pagoni go.
Kogo odjebałem?
Mnie, mnie, Arek.
No i brawo.
Co się stało?
Zadanie odhaczone.
Ale jaja.
Kurwa, z tyłu, to kurwa, wszystkie strony napierdalają.
Ale odjebał go ja?
Ja.
Co?
No i gitara. Ja tam na piocha patrzę.
Kto to jest na tym dachu tu?
A, twój kurwa koszmar senny.
<laughs>
Dupc to, to ty masz, kurwa, ciebie nieźle już Krajtek pomógł, nie? Ps, trzy razy z lemata już na klota, że aż by mu go urwało.
Dobra, skup się, nie pierdol.
No dobra, to chodź.
Czekaj, bo czuję apteczkę.
Pa chuj, pa te chujki, pa. O ty chuju.
O kurwa. Kurwa.
Ale że... Patrz!
Traje czy nie, Apple?
No jeszcze raz! Jeszcze raz! Patrz!
Czemu on nie padł?
I ja pierdolę, ja nie wiem!
Widziałeś to, Daniel, przecież to był head.
Widział kto.
Ida po ciebie, Piotrek.
Ciulko w plecy!
Kurwa, jeszcze się... Jakiś gon, go zadiak
<laughs> Uważaj!
Ale dobra.
nie wierzę. Nie wierzę.
A Midek żyje, a Midek, a Midek ma po...
Kurwa!
O, ładuje dzida, kurwa, ty eluj!
Ja pierdolę! Mi się kurwa nie umiem jak tego zatrzymać już kurwa!
Ty, ty, ty jest serio, kurwa, z Makoszów, teraz już na pewno wiem, kurwa.
A chuj! Ja pierdolę kurwa! Ale nie umiem jak tego zatrzymać już tej dzidy kurwa.
O,
To my tam trzech w tej chałupie byli, kurwa.
Cicho!
No! Ja se kurwa tam dołem w los.
Cicho. Pany, cicho chwila.
ładnie.
<laughs> Pięknie, Łukasz!
Dobrze.
Jest!
Pięknie.
<laughs> Super,
<clears throat>
Nie wierzę, że ten chujek mnie w plecy strzelił, bo to jest już...
no.
Te!
No, jak ci wyjebał.
Daniel, powiedz, że Apple nie powinien z tego lemata już dawno siednąć.
Powinien, powinien.
A co z tym go miał na kuli?
Chopie. Na rubym naboju.
Go miał na kuli czy nie?
Na rubym naboju.
Nie, zwykły.
No to mi zostawił już, zostawił już mi kurwa pół centymetra.
A ja go nie trafił, jak się leczył, kurwa, z tego, kurwa, pistoletu.